Tutaj Filip, nowy nocny ochroniarz. Chciałem sprawdzić, czy to dobry numer.
Cześć Filip, tak to ja, twój szef.
Dzisiaj zaczynam swoją pierwszą zmianę. Czy coś powinienem wiedzieć? Ta praca wiele dla mnie znaczy.
Zrozumiałem. Przyjedź o dwudziestej trzeciej pod szpital. Twoja zmiana potrwa do szóstej rano.
Czy mam jakieś specjalne zadania?
To zwykła praca. Siedzisz i obserwujesz kamery. Wszystko jest zabezpieczone, ale szpital jest dla nas bardzo ważny. Nie chcemy żadnych nieprawidłowości przed oficjalnym zamknięciem.
Dobrze, dziękuję bardzo. Ta praca wiele dla mnie znaczy.
Jest tylko jedna zasada. Pilnuj pacjentów i pokój każdego pacjenta w szpitalu. Pracujesz na dziale psychiatrycznym, więc nie zwracaj uwagi na to, co usłyszysz lub zobaczysz. I nie zjeżdżaj windą na poziom minus jeden. Jeżeli spełnisz te wszystkie zasady, to przetrwasz pierwszą noc.
Co to ma znaczyć, że przetrwam?
Spokojnie, nic ci się nie stanie. Dasz sobie radę. Powodzenia!
Hej, jesteś już na miejscu?
Tak, właśnie wszedłem do szpitala. Wygląda trochę strasznie, ale jestem tylko ochroniarzem.
Ta praca jest straszna, czemu się na nią zgodziłeś?
Gdybym nie znalazł pracy, to nie mógłbym zapłacić za lekarstwa dla mojej mamy.
Idź do swojego biura i napisz mi, jak przybędziesz.
Dobry wieczór, jestem na miejscu, ale nie mogę znaleźć mojego biura. Jestem w pokoju dwieście osiem, tak jak miałem być.
Twoje biuro jest w pokoju dwieście dziewięć. Nadeszła zmiana planów. Oprócz siedzenia w biurze, co godzinę masz zjechać na piętro minus jeden i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. W razie niebezpieczeństwa broń się.
Jakiego niebezpieczeństwa?
Dowiesz się pewnej nocy. Powodzenia.
Znalazłem moje biuro, było w pokoju obok, ale jest coś nie tak z tym szpitalem. Czuję się, jakby ktoś za mną szedł.
Zrezygnuj z tej pracy, błagam cię. Znajdziesz inną, ale nie chcę, byś był w opuszczonym szpitalu psychiatrycznym.
Ten szpital nie jest jeszcze opuszczony, dlatego potrzebowali ochroniarza. Dopiero go powoli zamykają i przenoszą najważniejsze rzeczy. Dostałem nowe zadanie od szefa. Co godzinę mam zjeżdżać na piętro minus jeden i przejść się, by zobaczyć, czy wszystko w porządku. Wydaje mi się, że na piętrze minus jeden coś złego się dzieje.
Kiedy idziesz tam pierwszy raz?
Właśnie teraz. Zszedłem na piętro minus jeden. W jednym z pomieszczeń są manekiny, które są kopią ludzi modlące się w ławkach. Te całe piętro wygląda, jakby przeprowadzali na nim eksperymenty i na dodatek ciągle słyszę jeżdżące wózki inwalidzkie. To miejsce mnie przeraża. Zostały cztery godziny w pracy.
Tutaj drugi szef. Mój podopieczny nie przekazał ci wiadomości. O godzinie trzeciej masz być u siebie w pokoju i pilnować wszystkich kamer uważnie. W miarę możliwości zabezpiecz się i zabarykaduj drzwi. To jest rozkaz. Zrób to, a przetrwasz pierwszą noc.
Zabarykadowałem drzwi tak jak szef kazał. Powie mi pan, dlaczego miałem to zrobić?
Nie mogę ci tego powiedzieć. Jest to ściśle chronione.
Czy ma to jakiś związek z piętrem minus jeden?
Tak, ale nie zadawaj żadnych pytań. Jeżeli usłyszysz staruszkę na wózku inwalidzkim, która jedzie po korytarzu, zachowaj ciszę. Wszystko skończy się o godzinie szóstej rano, kiedy twoja zmiana dobiegnie końca.
Dobrze, ale dalej tego nie rozumiem.
Patrz cały czas na kamery. Jeżeli ucieknie jeden pacjent, to będzie po nas. Gdyby coś się stało, użyj broni, która jest w półce pod biurkiem.
Ten szpital jest nawiedzony. Szef napisał mi, że o godzinie trzeciej w nocy po szpitalu jeździ staruszka na wózku. I jeżeli mnie usłyszy, to coś mi się stanie.
Mówiłam ci, byś rzucił tą pracę.
W pokoju czterysta jeden jest jedna pacjentka. Widzę ją na kamerze.
Kim jest ta dziewczyna? Widzę ją na kamerach na korytarzu.
Nie mogę ci tego powiedzieć. Nie wpuszczaj jej, nie dotykaj jej, a co najważniejsze, nie patrz na nią.
Czy to jest ta staruszka?
Tak, rozpoczęła się ta godzina. Zabezpiecz się, a przeżyjesz swoją pierwszą noc.
Słyszę staruszkę na wózku inwalidzkim przed moimi drzwiami. Słyszę, jak ciężko oddycha i puka w drzwi.
Jeżeli dobrze zabarykadowałeś drzwi, będziesz bezpieczny. Przygotuj broń na wszelki wypadek. Tylko pamiętaj, masz pozostać cicho. Jak wygląda sytuacja na kamerach?
W pokoju trzysta dwadzieścia dwa. Dlaczego jest tam króliczek?
Wydostał się z piętra minus jeden. Teraz musisz pilnować kamer dokładnie, by nie uciekł żaden pacjent. Ten króliczek to psychopata, który był poddany eksperymentom. Do jego skóry został przyklejony strój króliczka. Jeżeli tylko zobaczysz, jak wydostaje się z tego pokoju, natychmiast opuść pokój i włącz kod czerwony.
Czy powie mi szef, o co tutaj chodzi?
W tym szpitalu przeprowadzaliśmy eksperymenty na największych psychopatach. Coś poszło nie tak pewnej nocy, gdy mężczyzna z eksperymentu Alfa dostał olbrzymią siłę i zaatakował pielęgniarzy. Codziennie w nocy wychodzi na polowanie, jednak ukrywa się przed innymi. Staruszka na wózku to wiedźma. Jej dusza została w tym świecie uwięziona, zmarła w tym szpitalu. Jeżeli któryś pacjent się wydostanie, nie przeżyjesz tej nocy. Ona wszystko słyszy.
Usłyszała mnie. Potknąłem się o puszkę.
Schowaj się, ona już po ciebie idzie.
Schowałem się, dostała się do środka.
Do końca twojej zmiany pozostało piętnaście minut. Jeżeli ciebie nie znajdzie, to przetrwasz tą noc.
Jestem dobrze schowany. Na szczęście w nocy nie uciekł żaden pacjent.
Bardzo dobrze się spisałeś, powodzenia.
Masz rzucić tą pracę natychmiast. To, co z rana mi opowiadałeś, było chore.
Idę napisać do szefa. Chciałem to rzucić po pierwszej nocy. Szefie, chciałbym z panem porozmawiać.
Cześć Filip, pewnie chciałeś zapytać o swoją pracę. Bardzo dobrze się spisałeś. Żaden pacjent nie uciekł i spisałeś się rewelacyjnie. Chciałbym zaoferować ci premię w wysokości trzech tysięcy złotych oraz podwyższoną stawkę dwukrotnie.
Bardzo chętnie to przyjmę.
Powodzenia dzisiejszej nocy. Przyjedź pod szpital o dwudziestej drugiej.
Dostałem podwyżkę i premię. Nie mogę rzucić tej pracy.
Dlaczego znowu chcesz tam iść? Nie za mało ci tego?
To tylko głupi szpital, jestem w nim bezpieczny. Melduję się na stanowisku.
Okej, w pokoju bez numerka na piętrze minus jeden masz tam iść o godzinie trzeciej trzydzieści.
A co z barykadą od trzeciej i siedzeniu cicho?
Nastąpiła zmiana planów. W tym pokoju zostało znalezione ciało wiedźmy.
Jakiej wiedźmy?
Ta, co jeździła na wózku, to była wiedźma. Mówiłem ci o niej. Nawiedza ten szpital w nocy, ale nie mogliśmy znaleźć jej ciała. Wczoraj po twojej zmianie za dnia dostrzegliśmy pokój, którego nigdy nie widzieliśmy. Tam znaleźliśmy ciało, a raczej jego pozostałości.
Dlaczego mam tam iść w takim razie?
Wierzymy, że tam pojawia się wiedźma. Jeżeli będziesz tam, zapal światła i zobaczymy, czy się pojawi. Poddamy cię eksperymentowi, ale za to zapłacimy ci za dzisiejszą noc dwukrotnie.
Dobrze, a czy na pewno nikt mnie nie zaatakuje o trzeciej?
Nie mogę ci tego zapewnić, dlatego zabezpiecz się.
Godzina trzecia czterdzieści dwa, nic się nie pojawiło, nie słyszę nic.
Wyjdź o godzinie piątej z pokoju i przejdź się po całym piętrze minus jeden, by zobaczyć, czy nic się nie stało. I sprawdź wszystkich pacjentów.
Dobrze.
Wszystko w porządku, nic się nie wydarzyło tej nocy.
Okej, do usłyszenia na następnej zmianie.
Przetrwałem kolejną noc. Nic się tej nocy nie wydarzyło.
Masz szczęście.
Dostałem zapłatę podwójną za ta noc, ponieważ byłem poddany eksperymentu wiedźmy.
Byłam z samego rana w bibliotece i poczytałam se artykuły o tym szpitalu. Wiedziałeś o tym, że w tym szpitalu nie ma żadnych pacjentów od dziesięciu lat? Wszystko ze względu na nawiedzenia i strach wśród pracowników i pacjentów.
Przepraszam bardzo, o czym ty gadasz?
To, co ci napisałam, nie wymyślam tego.
A chcesz mi powiedzieć, że pracuję w szpitalu widmo?
Tak, więc to, co słyszałeś, nie było prawdą.
Chcesz mi powiedzieć, że żaden z tych pacjentów nawet nie istniał?
Nic nie istnieje, ten szpital jest opuszczony.
Dzień dobry, szefie, chciałbym zapytać o szpital. Przeczytałem artykuły i wychodzi na to, że nic w tym szpitalu nie istnieje naprawdę. Nie ma w nim pacjentów od paru lat. Kogo widziałem na kamerach jak nie pacjentów?
Witaj, Filipie, tak to jest prawda. Osoby, które widzisz na kamerach codziennie, to nie są pacjenci, lecz więźniowie, których więzimy w tym szpitalu. Tymi więźniami są siły nadprzyrodzone. Nie wiemy, kim oni są, jednak sieją oni strach i spustoszenie dla ludzkości.
Dlaczego byłem okłamywany?
Nikt z poprzednich ochroniarzy nie przetrwał pierwszej nocy, ale tobie się to udało. Uznaliśmy, że skoro udało się tobie to przetrwać, oznacza to, że zostałeś wybrany na Zbawiciela, dlatego otrzymałeś od nas premię. Przyjdź tak jak zawsze, zamelduj się, jak przybędziesz na miejsce.
Dobrze. Melduję się na stanowisku.
Nasze kamery wykryły nietypowy ruch w pokoju sto dwa. Idź to sprawdzić.
Dobrze. Pokój jest pusty.
Kod czerwony, uciekaj i schowaj się w bezpiecznym miejscu. Powtarzam, kod czerwony.
Co się stało?
Nie zadawaj pytań. Schowaj się tak, by cię nikt nie znalazł. Dzisiejsza noc będzie najcięższa ze wszystkich. Jeżeli przetrwasz tą noc, uznamy misję za zakończoną i otrzymasz od nas premię w wysokości trzystu tysięcy złotych i nie będziesz miał swojej pracy.
O co chodzi?
One będą na ciebie polować. Ta noc będzie dla ciebie najcięższa. Jeżeli ciebie nie znajdą, to z rana słońce je oślepi i szpital będzie możliwy do zamknięcia.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Jest godzina pierwsza. Musisz przetrwać pięć godzin z nimi. Będą na ciebie polować. Będą cię wołać, dopóki cię nie znajdą. To nie są ludzie, to są duchy. Pamiętaj o tym, albo nie przetrwasz. Schowałeś się?
Tak, schowałem się.
Pozostań cicho.
Kim on jest? Zrobiłem zdjęcie, zanim uciekłem.
Jednym z nich. Masz szczęście, że cię nie dorwał.
Słyszę jeżdżące wózki inwalidzkie i krzyki kobiety.
On wypuszcza po kolei każdą osobę z celi. W celach nic nie mogli zrobić, teraz mogą wszystko. Pozostały cztery godziny. Gdzie się schowałeś?
Jestem za szafką, nie znajdą mnie. Widzę je u mnie w pokoju przez szparkę. Jest tu bardzo dużo osób. Kiedy to się skończy?
Jak tylko światło będzie na niebie, będziesz bezpieczny.
Są przed moją szafką. Co mam robić?
Pozostań cicho, jeżeli cię usłyszą, będzie po tobie.
Dobrze, one krzyczą i chodzą dziwnie na czworaka.
Mówiłem ci, to są stwory, które sieją strach i niszczą wszystko. Uważaj na nie, za niedługo będzie słońce.
Na niebie pojawiło się słońce.
Możesz wyjść.
Widzę wszystkie na podłodze, zostały spalone.
To wszystko zasługa słońcu, jednak to nie koniec.
Pozostał on, kim on jest.
Uciekaj z tego miejsca na zewnątrz. On nie opuści tego budynku, bo jest słońce na niebie. Mam dla ciebie nowe zadanie. Po tym zakończy się twoja praca.
Nie mogę tego zrobić, szefie.
Jeżeli chcesz swoją zapłatę w dużej premii, to musisz. Na piętrze minus pięć znajduje się doktor Auder.
Nie ma w tym budynku piętra minus pięć. Jest tylko piętro minus jeden.
Wróć tutaj w nocy z łopatą, kilofem i workiem. W tym szpitalu jest piętro minus pięć. Przyjdź w nocy, to powiem ci, co masz zrobić.
Dobrze. Jestem w szpitalu.
Okej, zejdź na piętro minus jeden, a następnie wejdź do pokoju z wiedźmą.
Tam, gdzie została znaleziona?
Tak, w rogu pokoju powinieneś znaleźć otartą podłogę. Będzie się wyróżniać.
Widzę to. Skąd szef o tym wie, skoro tego pomieszczenia nie było?
Ukryłem to przed tobą. Są rzeczy, których nie możesz wiedzieć. Zacznij kopać w tym miejscu. Tam są zamurowane schody, dzięki którym udasz się na piętro minus dwa. Tam znajdziesz pozostałe schody, by zejść niżej.
Okej.
Tak, to są te schody. Na dole w ciemnościach mogą być te potwory. Uważaj na siebie. Zejdź na piętro minus pięć.
Jestem...
Na końcu korytarza po prawo znajdziesz pokój doktora Audera. Ukrywał się tam przez bardzo długi czas. Skoro duchy poprzedniej nocy nie zdobyły twojego ciała, udało nam się odzyskać to miejsce. Gdyby uzyskały twoje ciało, po wyjściu na niebo słońca, przeżyłyby dzięki twojej krwi. Poprzednikom się nie udało, ale tobie się udało. Dzięki tobie możemy uratować doktora Audera.
Kim jest doktor Auder?
Twórca tych istot to był eksperyment, ale poszło coś nie tak. Znajdź go, znajdźcie badania Delta i uciekajcie. Na piętrach niższych dalej mogą być jakieś potwory.
Znalazłem go, szukamy badań i uciekamy.
Okej.
Jesteśmy w aucie.
Przyjedź pod moje biuro, twoja misja dobiega końca.
Moja misja dobiegła końca, wracam do domu.
W końcu będzie spokój.
To miejsce jest pełne tajemnic. Kim oni są i co wydarzyło się w tym szpitalu?
Tego nigdy się nie dowiesz. Najważniejsze, że już po wszystkim.
Misja zakończona.